A ile to jest pół razy 8?
40? No tak.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki i dzisiaj zadam Polakom kilka zagadek logicznych i matematycznych. Partnerem tego odcinka jest Bankowy Fundusz Gwarancyjny, który gwarantuje bezpieczeństwo waszych pieniędzy w bankach i skokach. A teraz zaczynamy odcinek. Ile to jest 51 podzielić na 3?
17.
Bardzo dobrze. Na spokojnie.
A Jezu, to jest takie łatwe, a ja tutaj kombinuję. 18.
51 podzielić na 3?
Mhm.
To się nie dzieli.
Dzieli się. W jeziorze jest 50 ryb. Co tydzień liczba ryb się podwaja. Ile będzie ryb po 4 tygodniach?
800.
Zgadzasz się? Bardzo dobrze, i to jest dobra odpowiedź. Super.
400?
Nie, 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 nie.
<laughs> Jeszcze.
Ojej, potrzebuję kalkulatora. <laughs> Czekaj, 5 razy 5 to jest 25. 25 razy 5 to jest, czekaj, 100 i 125 i 125 razy 5, czyli 625 i dodać 4 zera.
200.
Nie.
400?
Nie.
300.
Nie.
500.
Nie.
Do potęgi?
200 chyba.
Nie, bo No.
nie, się podwaja.
Macie 50?
Czekaj, dobra, no to pierwszy 50, 100, 200.
Nie. No tak, 200.
tak 400.
400.
No nie.
Nie.
Co?
400?
Nie. Kiedy Polska należy do strefy euro?
Nie należy, bo nie mamy euro.
Bardzo dobrze, a co mamy?
Złotówki.
Złotówki, bardzo dobrze.
2004 rok.
No nie.
Jak to?
Tak, chyba 2004.
Tak, 2004.
No nie.
O.
Nie. Też, No coś 2005, 4, 3, coś takiego.
To od kiedy? Weronika?
2000?
Nie, nie.
O, 2001.
Nie.
2004 mój rok urodzenia.
Właśnie, 1990.
nie. <laughs> Też nie?
XXI wiek.
Nie.
2003.
O, no to XX wiek.
Też nie.
No nie pamiętam.
2002?
Nie.
2005?
No nie.
Trzeci.
Nie.
Czwarty.
Nie.
Nie?
Nie.
No to nie.
Ile to jest 3,5 razy 8?
3 razy 8 to jest 24.
I pół razy 8?
Czyli 28.
Bardzo dobrze.
Dawaj.
Dobrze, ile to jest 3 razy 8? Nie poddawaj się, Weronika.
24.
Tak, a ile to jest pół razy 8?
40. No tak.
Następne, proszę.
Słuchaj, czy masz może konto w banku albo skoku?
Mam w banku.
Super. Jeśli masz konto w banku i ten bank upadnie, czy masz szansę odzyskania swoich pieniędzy?
Tak, Bankowy Fundusz Gwarancyjny, pod warunkiem, że ten bank jest i bierze udział w tym programie, ale polska ustawa o bankowości i finansach mówi o tym, że każda placówka mieniąca się właśnie nazwą banku w myśl naszej konstytucji i kodeksu prawa bankowego musi do tego funduszu należeć.
Nie widać zdziwienia mojej twarzy tutaj pod maseczką, ale wow, super, że to wiesz. Co jest większe, powiat czy gmina?
Gmina jest składową powiatu.
Tak jest, bardzo dobrze.
Gmina.
Powiat.
Moim zdaniem gmina.
Powiat. Powiat jest większy niż gmina.
Jaka zła na niego jesteś.
Nie, no nie jestem.
Gmina.
Gmina.
Co to jest monopol w ekonomii?
Jedna firma, która sprzedaje daną rzecz i nie ma innej takiej na rynku, tylko ona jako jedyna to Produkuje, no.
produkuje, tak. Tak, jest to, tak, to jest jeden z definicji, może być po prostu dominująca firma, która większość tego sprzedaje.
Wiele firm sprzedaje jakiś artykuł.
I co dalej?
I nie ma tak jakby prawa tylko do tego artykułu, tylko wiele firm ma praw do tego danego artykułu.
Rozgrywki pomiędzy na przykład ekonomistami.
Na co oni się rozgrywają, że tak powiem?
No na przykład, nie wiem, na wzrosty cen, dajmy na to.
Kojarzę to.
Jak ja ci powiem, jestem monopolistą w Polsce w branży samochodowej. Co to oznacza?
No, że prowadzisz mniejsze, no załóżmy sklepy.
Jaki król jest na banknocie 50 zł?
To będzie Kazimierz Wielki?
Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Zygmunt III Stary? Nie?
Nie, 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 nie. Jaki król jest na banknocie 50 zł?
Bardzo brzydki. No, naprawdę <laughs> nie, Mieszko pierwszy, Mieszko pierwszy.
Nie, to zdyszka. Dobry król, taki powiedzmy Bob budowniczy.
Sobieski?
Jagiełło.
Nie, to setka.
To nie wiem.
Chrobry? Nie.
Nie, nie, nie. Taki Bob budowniczy z polskiego Pocztu królów polskich.
Jezus. Zostawił Polskę drewnianą, został murowaną, a był nim?
Kazimierz?
Budowniczy Wielki.
Znasz przysłowie o Kazimierzu Wielkim?
Że zamurował coś tam?
Król Polski.
<laughs> Na końcu, tak, król Polski.
Król Polski. No, to już odpowiedziałam.
Ale jaki?
No jaki?
Gdyby to był, to uwielbiałby te wielkie budynki.
Bolesław Wielki.
Zygmunt? Dobrze, nie?
Nie, nie, nie.
Władysław.
Nie. On lubił budować.
Kazimierz Wielki.
Tak jest. A pokaż, czy masz. Tak jest, mamy Kazimierza Niebieskiego, Wielkiego. A co się stanie z waszymi pieniędzmi w tym banku, jeśli wasz bank upadnie?
Nie no, może da się jakoś odzyskać.
No właśnie.
Co się stanie z tymi twoimi pieniędzmi, które miałaś na koncie?
Przepadną.
No właśnie nie przepadną.
No przepadną.
Właśnie nie.
Takiego?
Bankowy Fundusz Gwarancyjny.
A tak, Bankowy Fundusz Gwarancyjny.
Dokładnie. I on właśnie oddaje. Czy wiesz, do jakiej sumy oddaje?
Kurczę, pamiętałem to, ale nie wiem, czy nie do 20 tysięcy euro.
Nie wiem, czy to było 230 tysięcy złotych, czy 100 tysięcy.
100 tysięcy euro. Euro.
A, euro. No to spoko. To generalnie No, w miarę bezpiecznie.
To dosyć dużo. Rzucasz monetą 4 razy i za każdym razem wychodzi ci orzeł. Jakie jest prawdopodobieństwo, że za piątym razem wypadnie reszka?
50%.
Tak jest, 50%. Bardzo dobrze.
1/16?
Nie, nie.
1/4?
Nie.
5 do 1.
4 do 1.
Nie. Nie.
A, skucha, nie wiem.
Nie.
Nie wyobraź w tym Strzelałbym naprawdę dalej, że 1 do 4.
Trzeci strzał, trzeci strzał.
Być może się pomyliłem, na pewno się pomyliłem.
Nie, nie. Pół na pół, wciąż pół na pół.
Aha, no moneta na dwie strony, dobra.
100%?
Nie.
5%.
Nie.
1 do 4 czy coś takiego?
Nie.
1 do 5.
No nie.
4 do 5?
Nie.
Akurat to na matematyce miałeś.
1 do 5.
No nie.
1 do 4.
Nie.
No 4 razy. Jezu, ja muszę sobie drzewko rozrysować.
Jakie drzewko?
2, 2, matematyczne, bo to teraz mam. Orzeł, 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 orzeł.
Tylko mówimy o prawdopodobieństwie.
Będzie 4 razy 2, bo mamy dwie strony monety. Tak?
Tak. Nasz tors nie stanie albo orzeł, albo reszka.
8 to będzie 1 do 10?
No 1/5, 10%.
Nie,
no
1/5 to jest 20%. W bloku żyje 90 osób. O 8 kobiet więcej niż mężczyzn. Ile mamy kobiet i ilu mamy mężczyzn?
O 8.
No to 90 podzielić na 2 to 45 i kobiet jest 8 więcej.
O, tak, o 8 więcej.
To 49 kobiet.
Tak jest. A mężczyzn?
41.
Tak jest.
No to 82 mężczyzn i 8 kobiet.
No to kobiet będzie 53, a mężczyzn będzie 37.
A 53 minus 37 to?
O, tego to już nie policzyłem.
No to 72 kobiety i 8 mężczyzn.
Więc będzie 37 i 53.
Jak odejmiesz 8, to też dodasz 8, więc masz 16, a tu jest o 8 więcej. Więc co powinieneś zrobić? Ja sądzę, że Weronika wiesz.
45 odjąć 16.
Z ilu odcinków składa się siedmiokąt?
Z 7.
Z 7, bardzo dobrze.
Z 8.
Z 7.
A 7.
Słyszałem to na początku i to była dobra myśl, z 7.
Z 6.
Z 14?
Z 7.
Ale jak siedmiokąt? Czekaj, on ma 7 kątów, ale odcinki, które łączą te kąty, to są 2 do kąta potrzeba, no to z 14.
Nie wiem. Istnieje coś takiego.
<laughs> Tak, istnieje coś takiego.
28.
No nie, nie. 4 do sześcianu to?
64.
Tak jest, bardzo dobrze.
24? Nie, nie, nie.
Ile?
24?
Nie, nie, nie.
Czyli 4 do potęgi szóstej, tak?
40 i 4 razy 6 to jest 48, 88. Dobrze mówię?
Nie, nie, nie. Jeśli wasz bank lub skok upadnie, to Bankowy Fundusz Gwarancyjny zwróci wam do 100 tysięcy euro waszych depozytów. Dlatego myśląc, co zrobicie ze swoimi pieniędzmi, warto się zastanowić, czy będą one objęte gwarancjami Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Więcej informacji w opisie, a my się widzimy co wtorek o 16:00.